Mam na imię Dorota. Uczęszczałam na kurs języka francuskiego prowadzonym przez nauczycielkę o imieniu Gosia. Uważam, że jakość i atrakcyjność kursu jest na wysokim poziomie. Skuteczne tłumaczenia, regularne powtórki, dużo przykładów, ćwiczeń, czytanie dialogów. Zajęcia z Gosią są różnorodne, kreatywne przygotowania. Tempo nauki jest dopasowane do stopnia znajomości języka przez kursanta. W sposób jasny i kreatywny przekazywana jest wiedza. Gosia jest osobą pomocną, cierpliwą, o uspokajającym głosie. Posiada wysokie kompetencje językowe. Kurs odbył się w miłej i sympatycznej atmosferze. Na pewno poleciłabym kurs znajomym.